Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś zabiorę Was do minimalistycznego salonu, który łączy naturalne materiały z kontrastującymi akcentami, tworząc przestrzeń pełną harmonii i stylu. To idealne miejsce dla miłośników nowoczesnego designu z nutą organicznego uroku. Jeśli marzycie o wnętrzu, które jest zarówno eleganckie, jak i przytulne, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy! Czarna skórzana sofa i rustykalny drewniany stolik. Centralnym punktem salonu jest elegancka czarna skórzana sofa, która wprowadza do wnętrza nowoczesny charakter. Towarzyszy jej rustykalny drewniany stolik kawowy wykonany z naturalnego drewna na żywo. To połączenie kontrastujących materiałów skóry i drewna dodaje przestrzeni wyrazistości i równowagi. Stylizacja stolika kawowego. Stolik został udekorowany prostymi, ale efektownymi dodatkami. Na jego powierzchni znajduje się ceramiczny wazon wypełniony świeżymi gałęziami eukaliptusa, które wprowadzają do wnętrza odrobinę natury. Obok ustawiono tacę z książkami oraz małymi przekąskami, praktyczny i estetyczny akcent. Miękkie białe ściany i abstrakcyjne dzieła sztuki. Ściany pomalowano na miękki biały odcień, który rozświetla przestrzeń i stanowi neutralne tło dla dekoracji. Ozdobiono je abstrakcyjnymi czarno-białymi dziełami sztuki, które dodają wnętrzu artystycznego wyrazu i podkreślają jego minimalistyczny styl. Jasnoszare zasłony i wysokie okna. W salonie znajdują się wysokie okna ozdobione jasnoszarymi zasłonami, które wpuszczają mnóstwo naturalnego światła. Dzięki temu przestrzeń wydaje się jeszcze bardziej otwarta i przewiewna. Kremowy geometryczny dywan. Podłogę zdobi kremowy dywan z geometrycznym wzorem, który za całą aranżację. Dywan dodaje wnętrzu przytulności i subtelnie łączy nowoczesne elementy z organicznymi materiałami. Ogólna atmosfera. Całość emanuje spokojem, elegancją i harmonią. Połączenie kontrastujących materiałów, subtelnych dekoracji oraz naturalnych akcentów sprawia, że ten salon jest idealnym miejscem do relaksu w stylowym otoczeniu. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!